Cześć wszystkim, tutaj zenciak i moi drodzy, dzisiaj postanowiłem, że wejdziemy na scam serwery w Minecraft, dokładnie. Moi drodzy, na Discordzie, gdzie link macie w opisie, zresztą możecie sobie dołączyć. Moi drodzy, napisałem na tym Discordzie, żebyście podawali mi scam serwery i dzisiaj na nie wejdziemy, także mam nadzieję, że obejrzycie film do końca i, i tyle. Moi drodzy, przyznam, że przygotowałem sobie kilka serwerów i pierwszym już serwerem jest jakiś Hider Cash, nie wiem, czy to jest serwer Cashblock czy coś, napisaliście, że to scam, ja postanowiłem, że to sprawdzę, więc no. <laughs> Wiecie co jest najlepsze, że nie wspomniałem o lajku ani o subskrypcji, to byś sobie może zostawił, bo widzę, że nie zostawiłeś, no. Jak wbijecie tutaj, moi drodzy, trzy i pół tysiąca lajków, to nagrywam kolejny film. O, zajebiście. Niezły limit czasu, wariacie. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu I P serwerów, które są według was scamem. Opiszcie sytuację, bo to jest mega ważne. Sorry w ogóle za mój głos, trochę chory jestem. Dajcie lajka i subskrypcję, to może będzie lepiej, no. Wbijcie tu trzy i pół koła lajków, subskrypcja, wbijamy sto tysięcy, a lista wspierających na ekranie. Kocham was, buziaczek. Dobra, moi drodzy, jestem w ogóle na, nie, nieważne, czemu jestem na takim niku, nie, nie pytajcie. Podobno jest to scam serwer, jak ja to mogę sprawdzić? To jest w ogóle serwer Cashblock, bo podobno chyba tak, no. Ma, ma, ma w niku, znaczy w I P cash, więc y, kasa, o, o, o. No tak. Moi drodzy, ja postanowiłem, że dzisiaj bardzo fajną opcją będzie troszkę nawet wydać pieniędzy w tym odcinku, ponieważ mamy trochę tych serwerów yy, i fajnie by było, jakbyśmy wydali nawet właśnie trochę siana dzięki wspierającym, którym mam, dziękuję bardzo. I dla tych, co ludzie, którzy nie oglądają yy, za tym, za adblock, znaczy ten, no, z adblock wyłączony, o. <laughs> To, to dziękuję wam. Ty dobra, w ogóle jak ja tu mam... A, R T P. Sprawdźmy w ogóle na początku, jak tu w ogóle dropi może przez kilof, czy to w ogóle jest to możliwe, żeby wydropiła kasa? Podobno jest to scam, yy, a ja, moi drodzy, uważam taki serwer za scam, dlaczego? Ponieważ jest tutaj item shop yy, na jakby stronie internetowej, czyli oni nie dostają tych pieniędzy, więc nawet jeżeli kupicie tutaj rangę, oni nie dostają pieniędzy, żeby mogli wam je wypłacić, czy cokolwiek, więc oni muszą dawać ze swojej kieszeni dosłownie wszystko. No a ja raczej w takie coś nie wierzę, że tutaj co, do, dobro, dobra wola, nie wiem, rozdajemy pieniądze, no, no średnio bym powiedział.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Moi drodzy, wejdźmy sobie na Discorda i zaraz wejdziemy również na item shopa. Dobra, moi drodzy, na początku postanowiłem, że wejdziemy na item shopa, bo jestem dosyć ciekawy, jak to wygląda. Można kupić brasza, tylko można kupić brasza, okej, zajebiście. Szczerze, nie jest nawet drogi, kupię to, chyba to kupię, tak szczerze. PayPalem lub S M S-em, no, do, no dobra, to kupmy. Dobra, moi drodzy, właśnie kupiłem brasza i jak widzicie, nawet go dostałem. What the fuck w ogóle? Ice Minecraft kropka p l, w ogóle to... <laughs> To jest najlepsze, że to w ogóle na I P serwera jest, w ogóle to nie jest to I P, nie? Ja nie wiem, czy to jest jakaś maczka z neta czy coś, ale okej, brush działa. Co by nie było. N- najgorsze jest to, że to jest tylko brush dwa na dwa, ale okej, sprawdźmy to. Ja, czy, czy jest tutaj w ogóle możliwość, żeby dropła jakaś kasa? Okej, dropłem grosza. Ty stary, no nie, nie wierzę po prostu. Mam pomysł, żeby zrobić Photoshopa, bo ja jestem przekonany, że oni nawet nie są w stanie sprawdzić, ile mam pieniędzy. Na pewno nawet nie ma takiej komendy tutaj. Yy, idę na Discorda i zaraz wyślę, że chcę wypłacić yy, dwadzieścia złotych. Czekajcie, może wypłać? Okej, wypłata na Discordzie. Dobra, wejdźmy tam.
Sprawdzam!
No, to ten. <laughs> Wypłata na Discordzie. Discord k***a działa. <laughs> Ja pierdzielę, to się nazywa być oskamowanym w stu procentach, tak szczerze. No to widzowie, yy, tak właśnie wyglądają scam serwery. Yy, no teraz się trochę zdziwiłem, no chyba, że serio po prostu ogłoszenie wy wygasło, znaczy, no nie wiem, nie wiem co im mogło wygasnąć. No zostałem widzowie oszukany, no niestety. <laughs> Na szczęście mam moich kochanych wspierających, którzy mnie tutaj wspierają, dzięki bardzo. Yy, dzięki wam mogę właśnie wypierdzielać pieniądze na takie scam serwery. I, i im dawać pieniądze. To jest niesamowite. Yy, także no co, no to chyba byłoby na tyle z tego serwera, no bo co tu mogę zrobić? No nie wiem, pieniędzy nie wypłacę. W ogóle zaliczyło mi, że mam tego grosza? Mam, dobra, chociaż tyle. Ty, jeszcze jest takie coś jak Kasex i z Kasexa nic nie leci. Kocham te serwery, widzowie, kocham, naprawdę. Moi drodzy, tu mam jakiś następny serwer. Ktoś mi też go podał, jestem ciekawy, czy on w ogóle działa, bo fajnie by było, jakby działał. Dobra, moi drodzy, jestem już na tym serwerze i zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo ponieważ tu się da podobno gdzieś kupić admina. Ranga właściciel, okej, chyba o to chodzi. Dobra, teraz pytanie, jak to, jak tutaj działa? Okej, tu są jakieś skrzynki w ogóle, o co tu chodzi na tym serwerze? Dobra, czekajcie, pomoc, czy, czy ja mogę tutaj wejść jakiś na sklep czy coś takiego? Podobno da się tu kupić admina, z tego co napisali, tylko gdzie? Tabliczki są niestety puste, więc ja tutaj nic nie... Kurde, gdzie to się może... Gdzie to mo... Gdzie mogę kupić? Na Discordzie pewnie, dobra, wchodź do Discorda. Ukośnik Discord, no fajnie. Moi drodzy, żeby nie było, ten Discord też nie działa. Kurde, no nie wiem. Podobno da się to po prostu kupić admina, z tego co słyszałem, ale tu nie działa nic, po prostu na tym serwerze kompletnie nic nie działa, nie wiem, dzia działka chociaż działa? O, działka działa jak. <laughs> A, tak jest netan. Dobra, to serwer jest cały, nie wiem skąd. Szkoda, że nikogo akurat nie ma, no. Uwaga, nowa ranga właściciel. No to spoko. No nic, idziemy dalej po prostu. Chyba powinienem ogólnie robić jakieś odcinki, normalnie cotygodniowa, hopie seria, yy, scam serwery, nie? Tu cię oszukają. Yy, moi drodzy, yy, ogólnie wyszła taka głupia sprawa, <laughs> ponieważ jest to R G M C kropka P L. Dlaczego? Ktoś mi napisał, ja wiem, że się już uczepiłem troszkę, ale spokojnie, spokojnie, dzisiaj tylko coś wam wytłumaczę, że na cashblocku jest to scam, nie? W puli, i, i moi drodzy, fajna sprawa jest to, że w puli nagród pisze, ile masz hajsu, normalnie napisali, więc szczerze, już na sam start wydaje mi się, że to może być mniejszy scam niż inne serwery. Moi drodzy, chętnie tu chwilę pokopię i zobaczymy, zrobimy test, dziesięć minut będę kopał, zobaczymy ile dropnę, może być, że nic nie dropnę, to nic nie znaczy. Taki test dla siebie, moi drodzy, żebyście mogli... Gracz ma tylko ten kill off, nie? To już jest porażka totalna. Mogli dać coś dobrego na start, nie? Dobra, moi drodzy, ja idę kopać, zobaczymy co tam dropnie. Dobra, widzowie, ja nie wiem, czy to jest jakiś żart, ale próbuję się tepnąć w losowe te teleport, w losowe... Ja nie mogę się tepnąć w losowe. Albo to jest grupowe. A dobra, nie masz. Ja pierdzielę, cały czas mi pisze o jakimś oceanie, chłopie, nie wiedziałem o co chodzi, nie? Yy, przestałem na chwilę kopać, z tego powodu, że jeszcze widziałem, że na, na początku mam klucz i, i postanowiłem sobie go otworzyć, dropłem nasionka. Chyba nie jest dobrze. <laughs> Bo okazało się, że jestem idiotą. Tak, bo zastanawiałem się nad jedną ważną rzeczą. Jak to na pewno tutaj działa? I się okazało, że od teraz pieniądze nie lecą ze stone, aby je wydobyć trzeba być w topce wykopanego stone'a, więc no właśnie. Dobra, tu się nie da dropnąć. Tu się nie da dropnąć kasy, to jest... Okej. Dobra, teraz to się zdziwiłem, nie? To już w ogóle nie wiem o co chodzi w tym cashblocku, tak szczerze. Warp top, nie działa to. Dobra, nie wiem, sprawdźmy sobie ilość wykopanego jakby tych bloków. Okej, i ci jakby dostaną... Nie spodziewałem się, że to tak działa.
Ale okej. <laughs> Ogólnie dostałem bardzo ciekawą informację, <laughs> że M C serwery kropka e u to jest jeden z serwerów właściciela Outcrafta, nie wiem, czy kojarzycie. <laughs> Ale to jest, nagrywałem z tego serwera filmy, na przykład jak kupowałem admina i go niszczyłem, bo dało się kupić admina. Ja chętnie sobie wejdę i sprawdzę, co tu się dzieje na tym serwerze. Moi drodzy, wejdźmy sobie oczywiście na najlepszy tryb, czyli Mega Drop jeden szesnaście pięć. Ja już chyba jestem nawet na to gotów, żeby wpisać sobie ukośnik tutaj. Dobra, jak, jak, jak tu jest sklep jakiś? Wpiszmy sobie ranga opiekun, czy jest tutaj ta ranga, czy da się tu kupić admina? Admin. Dobra widzowie, nie wiem, o co chodzi, ale chyba się nie da. Dobra, moi drodzy, ale zastanawiam mnie jedna rzecz, czy tu na przykład, ponieważ oni reklamują ten sklep normalnie na serwerze, czy on w ogóle na przykład ci... Aha, kurczę, to nawet nie da się nic kupić. Dobra, ja nie wiem, co jest nie tak z tym serwerem, ale tu nic się nie da kupić. Właśnie chciałem stestować, czy w ogóle te itemy będzie mi dawało, ale klikam kup teraz, to nie działa. No więc się zastanawiam, nie? No nic, widzowie, yy, zostałem wprowadzony w błąd po prostu. Nie da się tu kupić admina, nie da się, no chyba, znaczy no pewnie się da, jakbym napisał na P W do ziomka, ale w sumie nie wiem. Ale na przykład strona w ogóle nie działa, więc no nie sprawdzimy tego niestety dzisiaj. Moi drodzy, jestem na następnym serwerze, czy jakiś G H, G H J E U, nie, nie wiem, o co chodzi. Serwer Anarchii Survival, okej, dobra, co ja tu powinien wybrać? Chyba ten, nie, no ten nie działa. Serwer Anarchii działa. No dobra, i co tu jest niby takiego skamem? Ponieważ, moi drodzy, dostałem informację, że żeby wyjść w ogóle ze spawna na tym serwerze, trzeba kupić e, mega V I P-a czy coś takiego. <laughs> nie, nie wiem, nie wiem skąd typowi się to wzięło, jeżeli na tym serwerze jest to zwykły survival i nic tu nie ma tak naprawdę. <laughs> Chyba coś mi się powaliło, no. Moi drodzy, następny serwer jest totalnie serwerem nie scam, tylko bardziej pay to win. Z tego, co ja słyszałem. Moi drodzy, ja już nawet chciałem nagrać sobie sobie... Aha, fajne, fajne lobby. <laughs> Na trybie, moi drodzy, na w sumie chyba każdym. Okej, działa tylko two B two T. Tryb two B two T macie, co nie? Wchodzicie sobie na stronę te, te, tego serwera. Moi drodzy, na stronie ich serwera jest możliwość kupna bardzo ciekawej rzeczy. Czyli ranga moderator, ranga administracyjna, to oni nawet się nie kryją, nie? Ranga helper, ja nie wiem, o co chat moda możecie kupić. I tu chodzi, jakby to jest serwer, yy, to jest serwer jaki, to jest, nie wiem, nie wiem, jak to nawet nazwać. two B two T jakby, tryb, nie? Czyli że serwer anarchii. Czy na takim... To powinno być takie rzeczy do kupienia? <laughs> Najgorsze jest to, że tu nawet nie wiadomo, co oni mają, nie? Tak szczerze, bo tu nie, nie jest w ogóle nic rozpisane, nie wiem, co, co może mieć... Być chatbot, nie wiem. Chcę coś kupić, no kurwa, bym kupił moderatora za sześć dych, ale trochę mi szkoda. Zróbmy tak, widzowie, jeżeli... O, ty w ogóle jakiś ziomek wszedł. Siema, elo, podobno survival bez zasad. Pa, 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 ja go wyjaśniłem, wyjaśnię go. Wybuchnij, panie Creeper. Tak, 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 tak. O chłopie, jestem zajebisty w tą grę, tak szczerze. I wyszedł. Pytajmy na czacie, czy jest admin może. Może, może jest jakiś admin, to nam odpisze. Najgorsze jest to, że na tym chyba serwerze nikt nie gra, mi się wydaje. Nie no, ktoś tu musi. Online S jeden jest... Nie no, tu jest trzydzieści niby osób. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dzi dziwny ten serwer. Bym kup... Kurde, dobra, zostawcie like, jak bijecie tutaj z trzy, trzy tysiące lajków, kupię tutaj admina. Dobra? I tak zrobimy. Pobanuję wszystkich, no nie wiem, coś się po powymyślę. Dobra, moi drodzy, jeszcze tak postanowiłem jedną rzecz sobie sprawdzić, ponieważ na tym P V P Hub Space yy, podobno da się kupić tego, te, tego admina, wiadomo, wiadomo. Kupię, kupię chat moda, yy, wydam dwadzieścia złotych, ile, ile chyba tyle to kosztuje. Zobaczymy, czy mi to w ogóle da. Żeby nie było, ranga chat mod, Yy, no nie wiem, no kupię ją, no bo co? Zobacz koszyk, kurde, fajna strona chociaż. Widzowie, no po prostu tak szczerze ciekawość mnie zżarła, no muszę, muszę to sprawdzić.
Muszę to sprawdzić!
Zostawcie lajka i subskrypcję, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Serio, będzie mi bardzo miło i, i fajnie, jakbyście wspierali całego systemu czy coś. Wspierajcie mnie. <laughs> Oglądajcie, że z reklamami czy coś, no nie wiem. Dobra, oficjalnie kupiłem rangę chatmod, się mam, żeby nie było, nie? Tutaj jest to, nie? No, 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 działa. <laughs> Nie gadaj, że jeszcze zostałem oskamowany. No obiecuję, że zostałem oskamowany, nie? Obiecuję. Ja pier... No i dobrze, że nie kupiłem tego admina za sześćdziesiąt złotych, bo by było, by było grubo, nie? No właśnie, widzowie. To jest ten problem, nie? Niesamowite serwery. Serwer anarchii O P i, i nie działa. W ogóle jest to serwer anarchii, a można ukośnik R T P wpisywać. <laughs> Dziwny ten tryb, nie ogarniam go. No szkoda, że zostałem tylko skamowany, nie wiem, może zgłoszę się na Discorda, Discord. Moi drodzy, dołączyłem do Discorda, także napiszemy zaraz sobie. Moi drodzy, napisałem do jakiegoś właściciela tego serwera, jestem ciekawy, czy mi odpisze. Jak wam, jak mi odpisze, to będę was informował. No nie wiem, no może, może mi da tego chatmoda. A i moi drodzy, w sumie tak jeszcze off topic totalnie, jak chcecie odcinek z najgorszych podrób to be to T, to też możecie podać mi w komentarzu. <laughs> Nie, że coś, nie, że coś, nie, ale no. Dobra widzowie, powiem wam szczerze tak, napisałem do właściciela i on mi nadał tą rangę. Nie wiem, dlaczego na czacie nie pisze, że jestem chatmodem, więc nawet mnie to nie wyróżnia, trochę mi przykro. Ej, ale mam ukośnik mutę. <laughs> Fajnie, mo mogę mutować gracz. No, fajne. Nie no, to jest, widzowie, niesamowite, nie? Tak szczerze. Chat moda kupiłem i, i mogę mutować graczy. No, za dwadzieścia złotych. Opłacało się. Nie wiem, moi drodzy, to chyba tyle z tego odcinka. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, mi się nie chce, nie? <laughs> I co, mogę każdego sobie zmutować? Nie wiem, zmutuję. O, sobie będę mutował ludzi. Moi drodzy, to, to na tyle. Zostawcie lajka. Nara.